W czwartek trzydziestego czerwca w Zduńskiej Woli odbyła się symulacja wypadku kolejowego z udziałem LOTOS Kolej, Straży Pożarnej oraz Polskich Linii Kolejowych. Z uwagi na olbrzymie doświadczenie w przewozie produktów niebezpiecznych oraz wysoko rozwiniętą kulturę bezpieczeństwa, kolejowa spółka Lotosu jest cenionym partnerem podczas takich wydarzeń.
W tym przypadku już drugi raz ze spółką LOTOS Kolej robimy takie ćwiczenia tu w Zduńskiej Woli Karsznicach, polegające właśnie na symulacji wycieku materiału niebezpiecznego oraz wypadku na przejazdach kolejowo-drogowych, czy to na przejściach.
Jak podkreślają pracownicy Straży Pożarnej, współpraca z kolejowym przewoźnikiem produktów niebezpiecznych stwarza im rzadką okazję przygotowania się na ekstremalne sytuacje w ruchu kolejowym.
Ćwiczenia bardzo ważne, pomagają nam doskonalić swoje umiejętności w zakresie współpracy przede wszystkim ze służbami kolejowymi, ale również w zakresie ratownictwa chemicznego, żebyśmy wiedzieli, jak postępować no, z takim popularnym dosyć medium, jaką, jaką jest benzyna bądź olej napędowy. Przy każdej akcji ratunkowej czas ma niebagatelne znaczenie. W tym wypadku ćwiczyliśmy też udzielanie pomocy osoby poszkodowanej, więc tym bardziej szybki dojazd na miejsce zdarzenia, szybkie podjęcie interwencji przez zastępy Straży Pożarnej no mają kolosalne znaczenie dla przede wszystkim ratowania życia ludzkiego. Także w tym dzisiejszym akurat ćwiczeniu główne zadanie polegało na niesieniu skutecznej pomocy i kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej. Dopiero w dalszej kolejności zajęliśmy się usuwaniem zagrożenia chemicznego. I tak też działa Państwowa Straż Pożarna.
Chociaż organizacja symulacji wypadku kolejowego jest zawsze dużym wyzwaniem, wszyscy organizatorzy zdają sobie sprawę ze znaczenia tego typu ćwiczeń dla bezpieczeństwa w ruchu kolejowym. Dlatego dyrektor Roman Bernacki zaznaczył, że LOTOS Kolej już myśli o organizacji kolejnych ćwiczeń z udziałem Straży Pożarnej, tym razem o znacznie większym stopniu skomplikowania.
Nie są to ostatnie nasze ćwiczenia. Staramy się dostosować tematykę ćwiczeń do takiego zapotrzebowania i tych sytuacji na torach, które się zdarzają. Już tutaj umawialiśmy się ze strażakami ze Zduńskiej Woli za dwa lata, gdzie będziemy chcieli no, zorganizować, czy oni w gruncie rzeczy zorganizują, a my w jakiś sposób weźmiemy udział w ćwiczeniach powiatowych, gdzie będzie więcej służb, będą inne problemy, będzie bardziej skomplikowana sytuacja, bo tutaj była stosunkowo prosta, jeżeli byśmy patrzyli na scenariusz. Natomiast też jeszcze w tym roku jedne ćwiczenia robimy, zastanawiamy się, w którym miejscu zrobimy.
Staramy się robić w takich miejscach, gdzie jest dużo naszych pociągów, wykonujemy pracę manewrową, czy są jakieś terminale rozładunkowe, tam gdzie jest możliwość współpracy wielu służb, które możemy zaangażować. Te służby mogą swoje procedury przećwiczyć, wykorzystać sprzęt, czy, czy inne sposoby po prostu doskonalenia się.
Ćwiczenia wydaje się, że przyniosły swój skutek. Działania były podjęte prawidłowo, że cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tych ćwiczeniach.